Patrolowiec SG-301 to największa tego typu jednostka w służbie Morskiego Oddziału Straży Granicznej. Zapraszam do oglądania. Jest to patrolowiec klasy OPV, służący docelowo do ochrony granic Unii Europejskiej na Bałtyku i Morzu Śródziemnym przeciwko nielegalnym imigrantom i przemytnikom. Okręt jest przystosowany także do udziału w akcjach ratowniczych, udzielaniu pomocy humanitarnej i usuwaniu zanieczyszczeń. Jednostka ta jest efektem współpracy przemysłowej Polski i Francji. Projekt wykonało biuro Morix z Marsylii przy udziale polskich podwykonawców. Budowa odbywała się w stoczni Socarenam w Calais, jednak częściowo wyposażony kadłub wykonała gdyńska NavireTech. Cięcie i gięcie blach odbyło się w stoczni Crist, skąd przewieziono je do MarineStal w Gdańsku, gdzie położono stępkę pod patrolowiec oraz prefabrykowano poszczególne sekcje kadłuba i zmontowano całą konstrukcję. We Francji zamontowano napęd i wyposażenie, w tym te specjalistyczne. Przetarg na budowę okrętu otworzono w 2020 w celu zwiększenia możliwości operacyjnych. Nadzór klasyfikacyjny nad budową pełnił Polski Rejestr Statków. Budowę w 90% sfinansowano z Funduszu Bezpieczeństwa Wewnętrznego Unii Europejskiej. Wartość umowy to 111 milionów złotych. SG-301 to największa tego typu jednostka w morskim oddziale Straży Granicznej. Posiada 70 metrów długości, 11,5 szerokości oraz 4,5 metra zanurzenia. Autonomiczność statku wynosi 12 dni przy 35-osobowej załodze. Wyporność to 1140 ton. Patrolowiec wyposażono w spalinowo-elektryczny napęd z systemem oczyszczania spalin. Silniki elektryczne stanowią główny napęd, przenoszone na pędniki śrubowe o stałym skoku, które zamocowano na obrotowych kolumnach. Na dziobie został zamontowany pędnik strumieniowy. Najwyższy zasięg to 2600 mil morskich przy prędkości 9 węzłów, która maksymalnie może wynieść nawet 19 węzłów. SG-301 posiada stosunkowo dużą przestrzeń, która pozwala na swobodne przemieszczanie się. Mesa, sala medyczna i pokoje dla załogi charakteryzują się dużą powierzchnią. Na pokładzie dziobowym umieszczono płaszczyznę do współpracy ze śmigłowcem. W części rufowej znalazło się miejsce dla 250 rozbitków, którzy mogą przebywać na patrolowcu nawet dobę. Na patrolowcu umieszczono dwie łodzie półsztywne firmy Sportis. Kabinowa SG-001 pełni funkcję interwencyjno-abordażową, a odkryta i mniejsza SG-003 interwencyjno-ratowniczą. Obydwie łodzie są w stanie osiągnąć prędkość odpowiednio 30 i 35 węzłów oraz zabrać na pokład do 10 rozbitków.
Wspomniane wcześniej łodzie są opuszczane na wodę żurawikami norweskiej West David. Na pokładzie po obu stronach burt umieszczono żurawie hydrauliczne firmy Heila z Włoch o udźwigu do 13 ton. Służą do operowania kontenerami, załadunku zaopatrzenia i obsługi urządzeń likwidujących zanieczyszczenia ropopochodne. Patrolowiec ten jest pozbawiony uzbrojenia. Dysponuje on dwoma armatkami wodnymi o zasięgu 50 metrów do likwidacji pożarów na innych statkach i obiektach brzegowych. Wzrost cen materiałów i wyposażenia sprawił, że francuski wykonawca zaczął oczekiwać 20% dopłaty do kontraktu. MOSG odrzucił ten wniosek, a ostatnia transza za patrolowiec została przelana z potrąceniem kary umownych za tygodniową zwłokę w przekazaniu jednostki. Postępowanie w sądzie nadal się toczy. Po wprowadzeniu patrolowca do służby podniesienie bandery miało miejsce 5 października 2023. Okręt otrzymał imię generał Józef Haller, a wszedł do służby w Kaszubskim Dywizjonie Straży Granicznej w Gdańsku Westerplatte. Napisz w komentarzu, o jakiej konstrukcji zrobić najbliższy film.